Witam Was przy czwartku. Zrobiliśmy sobie już dwa rzędy tutaj. Zamknąłem ten temat z tym dojechaniem. Teraz robimy transport bloczków. Podaję nam H D S-em do środka. Ustawimy sobie cztery palety obok siebie i dwie na górę. Zrobimy sześć palet. Myślę, że od środka spokojnie wystarczy. Resztę będziemy robić potem z zewnątrz i, i też nie będzie problemu. Także dzisiaj będzie króciutko, powiem Wam, bo, bo tu nie ma co pokazywać z tego murowania. Narożniki widzieliście, wszystko widzieliście, więc potem ewentualnie nagramy jakiś efekt końcowy. Jak to wyszło, chyba że coś wyskoczy w trakcie, to to Wam będę chciał pokazać. A tak to póki co nie mamy problemów. Widzicie, musimy z góry do dziury tutaj wstawić. No tak to wygląda nieraz na budowie. Ale no deszczyk oczywiście pada standardowo. Wczoraj ładnie świeciło słońce, jak nas tu nie było, a dzisiaj pada deszcz. Dobra, moi drodzy, muszę to przypilnować tu. Fajnie się rozpogodziło, powiem Wam, przyszedł deszcz, więc możemy działać. Już myślałem w pewnym momencie, że odpuścimy. Dostarczył nam tutaj sześć tych palet. To co gadałem, jak się jest na budowie, to idzie sobie tego dopilnować. Nie ma problemu. Jeszcze mamy miejsce potem tutaj w koło, żeby zrobić rusztowanie. No i trzeba pamiętać o, o laserze, żeby, żeby jednak trzymać cały czas ten poziom. Z tego względu, że potem zaprocentuje to nam jak najbardziej na samej górze. Z tym, widzicie, do, do wiązki sobie pilnuję tutaj w ten sposób, żeby, żeby mi pasowało. Jak tam będzie dwa trzy milimetry różnicy, naprawdę nic to nie robi. Natomiast jakby było dwa centymetry, no to już jest problem. Ale to co gadałem, jak muruję jeden murarz, to, to przeważnie jest tak, że te, że te fugi są jednakowe, bo już, już, już ta zaprawa jest tak nakładana, że w zasadzie yy, w jednej linii to mniej więcej idzie. Tam tylko troszkę trzeba puknąć młotkiem potem przy sznurku i, i, i tyle w temacie. Plan na dzisiaj taki, żeby zrobić osiem warstw, te dwie ściany. Yy, no i jutro rusztowanie sobie ustawić i następną część yy, zrobić, wykończyć na tą wysokość, co jest, co jest w tej chwili zrobione. I izolacja, czyli dysperbit, to samo co żeśmy robili tam, dysperbit i izolacja termiczna, folia kubełkowa i można, można zasypywać. Tutaj już w międzyczasie wam pokażę, już jest w ten sposób. Co jakiś czas sobie tutaj inwestorzy taką tą naszą babą ubijali, ugniatali, więc po trochu, wiadomo, z czasem to jeszcze siądzie, bo to musi się tam ta ziemia unormować, ale ta strona już jest przysypana. Mamy tutaj transport teraz przez, przez tamten mur. Wyjście tak samo zrobione, on już jest wyschnięty, więc, więc nie ma problemu.
No i tak to będzie, będzie do góry. W zasadzie tu nie ma co pokazywać na tym murowaniu, bo to, to jest nudne, jak to tam ktoś pokazuje, jak tam gdzieś tam bloczki układa, no bez sensu, nie? Wiadomo, narożnik muszę trzymać tutaj pion, wystawiać narożnik z tej strony, sznurek zapinać, no i, i warstwa za warstwą po prostu dokładać i, i tyle. Tu zostawiamy dylatację od ściany, z tego względu, że tak jest w projekcie, miał być, miał być styropian wkładany dwójka, natomiast ja to wypełnię potem wszystko pianą, tak samo z tamtą szparą zrobimy, ta sama sytuacja i, i tyle, co jest do, do ogarnięcia. Płyta odstała sobie jeden dzień, czyli we wtorek żeśmy lali, dzisiaj jest czwartek, w środę żeśmy odpuścili, z tego względu, że bałem się, że mogłoby to jeszcze tą, ten beton by nie wysechł na tyle, żeby, żeby taką ilość tych bloczków wstawić. Natomiast teraz widzicie, wstawione, nic się nie dzieje. Wszystko jest ok. Dobra, moi drodzy, ja się biorę za murowanie. Jest godzina w pół do dwunastej. Myślę, że spokojnie dzisiaj te osiem rzędów na tej ścianie i tutaj na tej ścianie dokończymy. I tak jak mówię, resztę jutro. Następny etap. Tutaj mamy dwa, cztery, sześć, osiem. Zostanie dwa, cztery, sześć. sześć do wymurowania jutro. Czyli troszkę mniej, ale trudniejsza sprawa, bo z rusztowania. Także jadę dalej z tym murem. Tak, tutaj sobie na tej ścianie kontroluję co drugą warstwę. Nie sprawdzam tego co jedną. Tak jak mówiłem, jak muruję jeden murarz, to jak widzicie, mimo słońca wiązkę doskonale widać w ten sposób. Tak to wygląda. No i tutaj ustawiam sobie to samo w tej chwili, żeby tu już troszeczkę słabiej, ale jest widoczna. Jeszcze troszeczkę i będzie ok. O, idealnie. I tutaj w ten sposób do poziomu. I tutaj do poziomu. Czyli ten pierwszy starter. No i oczywiście musi być, musi być zrobione z tej strony do pionu. To już sprawdzam dłuższą poziomicą, żeby, żeby to wyglądało. I w ten sposób mamy pion. Śmiało mogę zostawić i sznurek zapinam. I jadę następną, następną raję, następny rząd, jak zwał, tak zwał, byleby do celu. Także na takim krótkim odcinku jeszcze tą wiązkę fajnie widać, nawet przy słońcu, więc spokojnie mogę sobie nie, nie używać tego odbiornika. No ale tak jak gadam, jak trzeba, to, to trzeba użyć odbiornika, chociaż mi się lepiej pracuje bez odbiornika, chyba każdemu się lepiej robi.
Odbiornik też pokazuje, ale trzeba tam to potem kombinować trochę. Dobra, jadę dalej z tym. Tu już mamy sześć warstw, zrobiłem piątą, zaraz zrobię szóstą, no i potem jeszcze dwie. Maksymalnie tyle, ile da się z jednego poziomu zrobić, żeby potem nie, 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 nie męczyć się niepotrzebnie. To, co się da, to ogarniemy. Dobra, mamy po osiem warstw murowane. Wyżej po prostu się nie da już ziemi robić. Trzeba będzie rozstawić rusztowanie jutro. Tu Wam pokażę jeszcze kawałek tego procesu, jak to fuguję. Czyli używam rajbetki i w zasadzie te pionowe muszę pozarzucać, bo tamte na bieżąco były zarzucane, znaczy się ściągane na pełnej zaprawie, pełnej fudze, więc z tymi poprzecznymi nie ma problemu. Ale te piony, chwila roboty i, i też będą ogarnięte. Tak to zarzucam. Potem można zrobić to dwojako, albo zedrzeć kielnią ten nadmiar, te strupy, albo można po prostu rajbetką przelecieć w ten sposób i temat się zamyka. Wszystkie te jakieś tam strupy, nie strupy pospadają, a mamy przygotowane do pomalowania dysperbitem. Do jutra se fajnie wyschnie. Dobra, jadę sobie dalej z tym fugowaniem. Albo można też, powiem Wam, w ten sposób kielnią tylko pozdzierać i też to jest do porządku. Także tak to wygląda.